Cześć, witam was bardzo serdecznie. Nagrałem FIFA i ją usunąłem. Brawo ja, tak, brawo ja. Nie wiem, co trzeba mieć w głowie, żeby nagrać filmik i go usunąć. Żeby go usunąć. Myślałem, że to stara FIFA, a to była ta nowa FIFA. Bo nagrałem wam FIFA meczek, wygrałem go 4-2, piękny mecz, piękne gole. I co? I gówno. <sighs> Ale cóż, bywa. Także tak. Nie, wkurzyłem się na siebie. Nie, dzisiaj nie nagrywam. Znaczy w czwartek. No. Bo znowu coś usunę. <laughs> Także miałem dzisiaj egzamin praktyczny. Poszedł mi, wydaje mi się, że dobrze. Mam większość ocen wystawionych. Jeszcze tylko na jutro się muszę nauczyć rosyjskiego. Jakby говорим по-русски języku i w ogóle. I z bańki, tak? I w poniedziałek tylko teoria i już mam wolne. I tak, na wakacje mam jeden plan. Taki, że kupię sobie taką fajną gierkę. Mam nadzieję, że fajną, bo dopiero wyjdzie. Wyjdzie 27 czerwca. Jeśli wiecie, wiecie czy nie wiecie? Nie wiecie? To wam powiem. Grid Autosport. Chcę ją sobie kupić i się pościgać, bo mam taką chęć pościgać się normalnie. Wiecie, bo w tej Need for Speedzie Hot Pursuitie to się ścigam z botami, bo tak, bo jak nie chcę jakiegoś maila podawać i tworzyć konta na EA. Znaczy założyłem kiedyś, nie pamiętam jaki to był mail, jakie hasło. Po co to komu w ogóle? I właśnie kupię sobie to. Mamy już nawet Steama ściągniętego, żeby móc sobie to kupić. Chyba to na Steama będzie, nie wiem. Grid 2 był na Steama, także myślę, że Autosport też będzie na Steama. Dwa takie, że dowiedziałem się, czy już wszyscy chyba to wiedzą, że GTA 5 wyjdzie jesienią na PC-ty. Zawsze w to wierzyłem, nie dopuszczałem do wiadomości, swojej świadomości, wiadomości, że GTA 5 może nie być na komputery. Będzie, też się kupię.
Z kim ty się przekonujesz?
To jest co sobą gadam. Dziwne. No, trudno.
Sam ze sobą? Ty jak masz tyle wolnego czasu, no bo byś zajrzał do tego filmiku naszego.
Znaczy no, wszystkie wtedy się uczył.
A, no właśnie.
No.
Ty sam ze sobą gadasz.
Bo tak jakoś. Bo nagrałem sobie FIFA i ją usunąłem. Ja jestem mądry. A jeszcze, że to był duży plik, to że nie mogłem do kosza, tylko razu trzeba usunąć. No. Magnes. Jest to... No, za dużo rzeczy naraz chyba. Dobra. No. To i jeszcze jedno. Jeszcze jedno wam powiem. Patrzcie, co mam. Tak. O Boże, odbija się moje okno. To nie. To też nie. Fuck. Nieważne. Nie widzieliście tego. Mam Sony Xperia SP i obejrzałem chyba wszystkie recenzje, jakie były na YouTubie. I tak. Użytkownik FrastPC powiedział, że klapka tylnia klapka się bardzo łatwo otwiera. Patrzcie. <clears throat> Dopiero poszło. A on sobie pstryk i odleciała mu cała. Nie wiem, jak on to zrobił, że mu tak łatwo odskoczyła ta klapka. Moja tak nie odskakuje. Jeśli chodzi o to przyleganie całe, tak, to jedynie gdzie ta klapka niezbyt dobrze przylega, jest to miejsce przy tym całym przezroczystym pasku. Bo tutaj, o, w tym miejscu dokładnie jest tak, czuć taką, że jest, no nie przylega dokładnie, tak, jedyne miejsce. Reszta z każdego boku przylega dobrze. No, także nie wiem. Najbardziej zdziwiło mnie to, że ta klapka bardzo łatwo się otwiera. No, jak pierwszy raz ją otwierałem, to się jej nie dało otworzyć, po prostu się bałem. Dobrze, że miałem długie paznokcie, to mogłem ją otworzyć i tak pyk, tutaj przyjechałem do końca, dopiero mogłem otworzyć, bo bałem się, że to złamie po prostu, to jest masakra, a on mówi, że się łatwo otwiera. Jeśli chodzi o resztę, no to telefon jak telefon, tak. Najfajniejsze jest migające światełka. Boże, nie pozwól mnie o jakieś tam puszczenie muzyki, także szybko. Co tu mamy? Jakieś fajnego. W sumie każdy chyba... Nieważne, niech będzie to. Nie, puszczę piosenkę, którą znacie już. Tylko muszę ją znaleźć. Fuck, jak tą scenę przewijam. Mam.
Idealnie w rytm muzyki. No, światełka się sobie mrygają. To jest jeden z najfajniejszych bajerów w tym telefonie. Dobra, starczy, bo teraz nie pozwolą, że puszczam muzykę. 25 sekund, no. Zresztą nie pozwolą. Trudno, dobra. Zdjęcia aparatu rzeczywiście, jeśli robicie lampą, to jest... Wszystkie te zdjęcia są przeżółkłe, ale tak to nie ma tragedii. Macie dosyć bogaty edytor zdjęć i naprawdę te żółć można delikatnie jeszcze usunąć, więc wychodzi nawet nieźle. I to było na tyle, także takie ble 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 ble, żeby zamiast tej FIFA, nagram tą FIFA chyba sobie w piątek i w sobotę dostaniecie. Nie wiem, kurde, no. Rozumiem. Nagrałem FIFA, przejebałem 0-5, tu nie pokażę jej wam, ale no wygrałem 4-2, takie ładne bramki strzelałem i usunąłem ją sobie, po prostu w sobie. Sam w siebie nie wierzę tak. Mózg już nie działa, za ciepło jest. W ogóle 28 stopni w pokoju, hu, hu, fajnie, gorąco. Dobra, nie przedłużam wam tego głupiego gadania. Jeszcze planuję sobie na wakacje kupić nową klawiaturę, bo to jest gówno. I jak ją kupię, to na pewno ją zobaczycie. W rozpakowaniu i w ogóle jej, cieszycie się na 100%. Dobra, bo już gadam 8 minut, starczy tego gadania. Także już mam nadzieję, że powracam. Powstaje jak Feniks z popiołów mój kanał. Tak się wygrzebie tych popiołów, tak wyskoczy i lecimy pełną parą z FIFA, z Battlefieldem chyba. Nie wiem, w Lola gram dużo, ale jakoś nie nagrywam, bo nie wiem, bo tak. I od wakacji z Gridem Autosport, a potem jesienią z GTA 5 i może Watch Dogsem, nie wiem. Zobacz. Dobra, bo mnie ręce już zaczęły boleć od tego machania. Trzymajcie się, łapka do góry, łapka do dołu, komentarz. Wy wybieracie. Na razie.